Ja chciałbym wszystkich Państwa serdecznie powitać i podziękować, że mimo że ta pogoda nie rozpieszcza, że się Państwo tutaj pojawili, żeby się z nami spotkać. O, dojeżdża jeszcze jeden klient. Powiem tak, moje nazwisko Cieślikowski Mariusz, jestem dyrektorem sprzedaży w firmie PHU Zawadzka. Wspólnie tutaj z firmą Manitou Polska i firma Zawadzka zorganizowaliśmy takie demo tour związane z produktami firmy Manitou. Może kilka słów o firmie, później przekażę głos do Wojtka Mankiewicza, który jest przedstawicielem firmy Manitou i on przedstawi plan naszego działania i to, co chcielibyśmy tutaj pokazać. Wracając do firmy, no nie wiem, czy większość wie, czy nie wie, no firma Zawadzka działa na dwóch województwach, czyli na województwie lubuskim i zachodniopomorskim. Prowadzimy swoją działalność przede wszystkim sprzedaży maszyn, tak, w czterech punktach, czyli w Radoszynie, gdzie znajduje się siedziba główna, w punkcie Mostkowo, czyli niedaleko Barlinka, w punkcie Stargard Szczeciński i w punkcie Dygowo. Prowadzimy tą naszą działalność, zajmujemy się sprzedażą i obsługą tego sprzętu posprzedażną, czyli sprzedażą części i serwisem oczywiście. Sprzedajemy oprócz firmy Manitou jeszcze John Deere'a, firmę Kuhn, Wielton i kilka innych firm jeszcze uprawowych, tak? Natomiast dzisiaj, tak, skupiliśmy się tu przede wszystkim, wykorzystując, że część tam prac w polu jest już wykonana, a ta pogoda pozwala, żeby się gdzieś tam w tym okresie spotkać. Chcielibyśmy to wykorzystać na przedstawienie nowej, może nie nowej gamy całkowicie, ale nowych rozwiązań w firmie Manitou czy w ładowarkach teleskopowych. Oprócz tego też mamy na miejscu tutaj przegubową ładowarkę też, która jest sprzedawana pod szyldem Manitou. Nie wiem, jeżeli będą w międzyczasie jakieś pytania, to zapraszam. Razem tutaj ze mną, tak, jest całe grono naszych pracowników, tak, począwszy od, nie wiem, chłopaków, nie będę wszystkich wymieniał, tak, ale począwszy od chłopaków z sprzedaży, czyli są od nas handlowcy tutaj z tych W zasadzie czterech punktów. Jeżeli są klienci i będą chcieli jakieś zapytania konkretne zadać, to chłopaki tutaj są na miejscu. Jest przedstawiciel serwisu i dział części ze Stargardu, tak, Kamil Klim, który jeżeli są jakieś zapytania dotyczące tej działki, to też bardzo zapraszam, tak, o jakieś pytania. Jest z nami przedstawiciel firmy finansującej, tak, która jest jakby spięta razem z firmą Manitou, tak, jeżeli będą zapytania dotyczące sfinalizowania czy sfinansowania zakupu ładowarki teleskopowej, to kolega Jakub jest na miejscu i też, że tak powiem, udzieli wszystkich potrzebnych pytań dotyczących finansowania, tak. Spotkaliśmy się tutaj u pana Chmielewskiego, tak, który nam udostępnił gospodarstwo, tak, do tego, żeby przeprowadzić tu jakieś tam testy tych maszyn.